Kochani, kochani, czy wy to widzicie? 9 czerwiec, a ja śpię w swoim miśku, moja piżama taka zimowa. Zrobiło się zimno, słuchajcie, u nas. Ech, ktoś do mnie dobija się. Czy wy to widzicie? Zbliżają się wielkimi krokami moje urodzinki, ale jutro już ma być pięknie, więc moje urodzinki będzie pięknie. A tu taka pogoda. I co wy powiecie? Pogoda tylko na granie na gitarze, granie na pianinie, no po prostu i czytanie książek. Czyż nie? Muszę wam powiedzieć, że wczoraj byliśmy na takiej wycieczce niedaleko nas, w takich, wiecie, <laughs> właściwie to tam przepiękny punkt widokowy, wiatraki, pola, pagórki, no coś niesamowitego. Pojechaliśmy tak około 19 i tak wiecie, wczoraj tak padało, wychodziło słońce, padało, wychodziło słońce i było tak z 15 stopni. Ale słuchajcie, jak jechaliśmy autem, to nam co rusz wybiegały dzikie zwierzęta, a to zające z tego zboża, a to sarny, bardzo dużo saren było i zajączków, zająców. Bardzo dużo. I wiecie, tak od razu, słuchajcie, my mamy samochód elektryczny, więc on jest cichutki. Volker mi powiedział, że one specjalnie mają takie zrobione dźwięki, bo prawnie musi chociaż trochę słychać, że samochód jedzie, bo generalnie bez tych dźwięków to by, wiecie, nic nie było słychać, jak elektryk jedzie i to jest niebezpieczne dla ludzi, nawet dla osób, które na przykład nie widzą, prawda, więc te samochody mają specjalnie zrobione takie, tak, ja pokażę Wam tutaj mój obraz, który kiedyś tam też namalowałam. Tak wygląda, bo wiecie, że ja uwielbiam morze, statki, takie rzeczy. <laughs> No i pełno saren było, pełno saren było. A i tam, wiecie, chodziliśmy sobie, wzięliśmy kijki, tak ze 2 godziny chodziliśmy i nagle słyszymy, jak ktoś pędzi autem, wiecie, tam naprawdę my jechaliśmy 40 na godzinę, żeby, wiecie, żeby w razie jak wypada zwierzę, a te zwierzęta, po prostu usiądę sobie na fotel. A czemu nie? Wiecie, i jak tam Jak deszcz padał, to słuchajcie, tych zwierząt zrobiło się masa, one zaczęły wychodzić. Czyli pamiętajcie, bo to dla mnie też nowość, że jak pada deszcz i jest już tak 19 godzina, to zwierzęta wychodzą na ulicę, trzeba bardzo uważać wtedy. Właśnie po takiej deszczowej porze, kiedy deszcz pada, potem słoneczko wychodzi i tak jest około godziny 19. To jest pora dla zwierząt, one się przemieszczają wtedy. Więc wiecie, my jechaliśmy, widzicie, w ogóle ta koszulka, jeszcze w piżamach jestem, ta koszulka to jest taki miś. Tutaj miś ma swoją, <laughs> śpiący miś, miś czy misiu? No, taka cieplutka jest. No więc jechaliśmy bardzo, bardzo wcześniej, że bardzo wolno, żeby no w razie czego to zahamować. No, niesamowite. Aha, i tam, tak około godziny 20, jakiś małolat, słuchajcie, rozpędzał się chyba Audi, samochód taki sportowy dosyć Audi i jechał ile silnik mu pozwolił, słuchajcie, no coś niesamowitego. To, że on nie zderzył się, a może i zderzył się, bo my tylko widzieliśmy, a mieliśmy taką przestrzeń, bo tam jest punkt widokowy i widać te wszystkie ulice, tam można kilometrami jechać i widzimy to auto poruszające się i słyszymy, bo on jeszcze miał, wiecie, takie głośne to auto, specjalnie pewnie coś tam z tłumikiem zrobił, że chyba ćwiczył sobie jakieś wyścigi, no nie wiem, ale w takim miejscu, no straszne. Potem przyjeżdżał i zobaczył nasze auto i zwolnił. Już się wystraszył, bo nawet gdyby coś się stało, to my jesteśmy świadkami, prawda? Gdyby uderzył w jakieś zwierzę, no to wiecie. A ja jeszcze mogłam nagrywać, wiecie, jakie czasy są, więc zwolnił. No, ale mówię wam, przepięknie. Wczoraj było przepięknie. Tak wybrać się z domu, nawet jak pada deszcz i jak wam się wydaje, że jest, czekajcie, jakiś tak, czasami jakoś tak bardzo niekorzystnie wyglądam na tych filmach. To wszystko chodzi o światło, kochani, o światło. Czasami lepiej wyglądam, czasami gorzej, zresztą tak jak wszyscy. <laughs> O, jak to zrobić, żeby lepiej wyglądać? Czy już się nie da? Czy już się nie da lepiej wyglądać? No cóż zrobić, jak się nie da? Wszystko się da. Co wam jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, wychodźcie na zewnątrz, nawet jak nie macie, wiecie, nie trzeba gdzieś tam tysiące kilometrów jechać, bo wokół nas jest przepięknie, po prostu cudownie. Co ten mój mąż tutaj po jakieś drukarki wam pokazuje? Dobra, bo jestem w gabinecie mojego męża. <laughs> Jak to zrobić, żeby tak fajnie światło? O tak może, o, może tak, tylko tutaj się poprawię. Tutaj się poprawię, już kawkę wypiłam. No, także polecam Wam spacery. My tak dwugodzinny spacer zrobiliśmy i od razu super się, super, wiecie, śpi się, chociaż ja i tak nie mam problemów ze spaniem, ale dużo ludzi ma, więc myślę, że takie spacery to też ważna rzecz, żeby dobrze się spało, tak wiecie, dobrze przewietrzyć mieszkanie. Ja non stop w ogóle nawet śpię przy otwartym oknie, więc naprawdę polecam spacery przed spaniem, polecam, nawet jak Wam się nie chce, to wiecie, to chodzi o to, że nam się nie chce, ale <laughs> samą trudność, największą trudność sprawia nam samo wyjście z domu, z mieszkania. Jak już wyjdziecie z domu, no to już potem idzie z górki wszystko. Bo wiecie, nie chce nam się ubierać, bo jak jest jeszcze tak deszczowo, no to trzeba i kurtkę przeciwdeszczową zabrać. My i parasolki zabraliśmy i jakąś wodę do picia zabieramy zawsze, bo ja uwielbiam pić sobie. Zawsze mi się pić chce i w ogóle ta woda, jak spaceruję, to mi bardziej smakuje niż w domu. No więc polecam. No i jak wróciliśmy, to już tak była godzina 20, czyli nie, o 18 musieliśmy jechać, bo 2 godziny, 20. Wykąpaliśmy się, no i postanowiliśmy sobie obejrzeć coś w telewizji. No i trafiło na Tatort, taki niemiecki Tatort, czyli Tatort to jest kryminał. Kryminał i te kryminały, ja ich generalnie nie oglądam, one są w każdą niedzielę. Na jedynce chyba i na dwójce są kryminały. Ale czasami je oglądam, bo one pokazują mi takie, wiecie, życie tu i teraz w Niemczech. No bo no niemiecki kryminał. Czasami tam, wiecie, są też kryminały tutaj z północy Niemiec, są z Monachium, z południa Niemiec, są chyba ze Stuttgartu też. I one tak co niedzielę raz te, raz te, raz te lecą. Więc ja wczoraj to nie wiem, chyba, nie, to było, wczoraj był Frankfurt nad Menem z jakąś aktorką, która Ulrike się nazywa, ale dalej nie wiem, bo ja nie oglądam tych kryminałów. No w każdym bądź razie Volker nie chciał, ale ja mówię, dobra, zostaw, zobaczymy, o czym jest. No i słuchajcie, Frankfurt nad Menem, no to wiecie, to jest taka finansowe miasto Niemiec, prawda? Tam są te wszystkie biurowce, korporacje, banki i w ogóle. No jest takie miasto finansowe, wiecie, Niemiec.
Oczywiście na pierwszy rzut oka pojawia się kobieta, która wychodzi ze swojej firmy w towarzystwie swojego kolegi z pracy. Widać, że jest szefową korporacji. Taka kobieta, wiek 40 lat, dobrze ubrana, pewna siebie, Niemka, no i kolega taki też dobrze ubrany, wiecie, jak to ci ludzie z korporacji, z motorkiem i on proponuje, to już wieczór jest, on proponuje jej przejażdżkę na motorze, bo kupił sobie nowy jakiś wypasiony motor. Ona mówi, że nie, bo ma inne plany, gdzieś tam coś. To jest początek filmu. No i ona mówi, ale wiesz, następnym razem na pewno znajdę czas. No i on jedzie sobie, wyjeżdża sobie z parkingu podziemnego tym motorem wypasionym i słyszy jakieś odgłosy. A w międzyczasie pokazuje nam właśnie, kobieta wsiada do wypasionego auta, włącza auto, zapalają się światła, a na ścianie stoi facet ubrany, wiecie, w strój moro, taki wojskowy, 2 metry wzrostu, znaczy potem widziałam, <laughs> to potem się wyjaśnia. Na początku widzicie faceta, jakąś ogromną postać w ciuchach moro. Podchodzi, ona jest przerażona, on ją najpierw jakimś gazem i kamera ucieka. Pokazuje potem znowu tego faceta na motorze, tego kolegę, który widzi, reaguje na jakieś hałasy, ale widzi jej auto przejeżdżające, tylko dziwi się, bo w tym aucie to auto prowadzi jakiś facet, a ona siedzi obok, ale ona jest obezwładniona jakimś gazem, tylko on tego nie wie, ten motorzysta, ten kolega. No i potem już jest akcja, że znajdują spalone ciało, słuchajcie, obok samochodu, wiecie, i mają ślad jakiegoś auta, nie wiem, czy kamery gdzieś tam, w każdym razie idą do domu faceta, który jest wojskowym, 2 metry wzrostu, wiecie, ciało zbudowane, że heja hej, taki widać kulturysta, że ćwiczy, zresztą wchodzą do jego domu i co takiego faceta na, wiecie, dom świetnie, świetnie zrobiony, nowocześnie tak zrobiony, ale no co takiemu facetowi najbardziej jest potrzebne na samym głównym miejscu jego pokoju jest oczywiście zbudowana siłownia. No i jak to wiecie, u facetów tam trochę tam jakieś maleńka kuchnia, mebli praktycznie nic, zero mebli, siłownia, wiecie, takiego wojskowego. Ale facet ma tak 60 lat, powiedziałabym, 65 nawet można by było powiedzieć, ale wyćwiczony, dobrze zbudowany, 2 metry wzrostu, no taki, wiecie, taki bardzo postawny i przystojny Niemiec. No i wiecie, taki typowa twarz Niemca.
No i on, robią z nim wywiad, on tam mówi, że nie, że on w ogóle nie zna tej kobiety i w ogóle, i że był na rybach, nie ma alibi. No a oczywiście kobieta, której ciało, spalone ciało, słuchajcie, znaleziono, okazuje się, że miała męża, jest rozwiedziona, ma synka, ten mąż gdzieś tam jest jakimś instruktorem fitnessu, ale gdzieś tam w Szwajcarii działa, a ona tutaj jest, nie wiem, czy ona u mamy mieszka, u swojej matki, czy ona ma chyba mieszkanie? Nie, nie pokazują jej mieszkania, w każdym razie z tym synkiem zajmuje się jej mama, więc oni idą do tej jej mamy, gdzie znajduje się synek tej spalonej kobiety. Synek ma 5 latek, wchodzą do domu tej matki i wiecie, widać od razu dom, no, najlepsze rzeczy, meble, podłogi, wszystko na najwyższej jakości. Okazuje się, że jej matka jest prawnikiem, ale wiecie, taka kobieta niepozorna, taka malutka, skromnie ubrana, tylko markowo ubrana, wiecie, od góry do dołu widać markowe ciuchy, takie typowe Niemki z taką pewnością siebie, które <laughs> nie otaczają się jakąś chińszczyzną, tylko wszędzie mają markowe ciuchy, markowe rzeczy, markowe wyposażenie domu. Luksus, po prostu luksus. No i ta matka mówi właśnie, że oni są rozwiedzeni już chyba od 5 lat, że tam jest walka o tego synka i że ten facet po prostu, ten ojciec tego synka, no to wiecie, raz ma pracę, raz nie ma pracy, a ta córka była w korporacji, wiecie, na stanowisku jakiejś szefowej. No i dobra, więc tam potem jest tak, że tego męża ściągają na policję i jest tak, że ten mąż razem z tym wojskowym siedzą jak gdyby w poczekalni, ale oni jak gdyby w ogóle się nie znają, prawda? No i teraz, ale ten ojciec tego dziecka, czyli ten mąż ofiary, mówi, że on był tam gdzieś na jakimś fitnessie i ma 20 świadków, 20 osób, z którymi akurat w tym czasie był, kiedy to się stało, kiedy ona zginęła, więc no to oni stwierdzają, że to jest, no, że masz, sprawdzili to, więc to jest niemożliwe. No a wojskowy mówi, że był na rybach. No i jak to na rybach, to go przecież nikt mógł nie widzieć, no bo przecież był w końcu na rybach całą noc, bo to o to chodzi z tymi rybami, że faceci szukają samotności. No ale też, wiecie, tam wypytują go, on się okazuje takim agresywnym i takim aroganckim chamem ten facet, ale takim totalnie pewnym siebie. No i policja, wiecie, sprawdza różne tropy i doszukuje się, że on Że on naprawdę nie znał tej kobiety, nie miał w ogóle do czynienia kompletnie z tą kobietą zamordowaną. Więc, ale ślady, które tam zostały wykryte, DNA i tak dalej, wszystko wskazuje na to, że to są jego, więc nie wiem, czy on tamtędy przejeżdżał, ale rzekomo w tym czasie był na rybach. Więc no, rozgryzają jego, cały czas mają go pod okiem. I potem jest taka scena, że idą do jego pracy, on jeszcze pracuje w wojsku i ta policjantka zostaje doprowadzona do jego jak gdyby gabinetu przez jakiegoś żołnierza i słyszy, że on akurat ma rozmowę ze swoim szefem, a tym szefem jest kobieta. Policjantka czeka za drzwiami, słyszy tylko zza drzwi tą rozmowę, jak ta kobieta, szef tego ogromnego, tego żołnierza, która jest młoda, nie wiem ile ta kobieta, czy też 40 lat, jedzie po nim, słuchajcie, jak po maśle. Tam coś tam, jakąś akcję skiepścił i ona mu, ale po prostu wiecie, nie ma zmiłuj się, jedzie po nim jak nie wiem. A on na nią patrzy, bo oczywiście kamera jest, pokazuje jego twarz, on na nią patrzy z takim lekceważącym uśmieszkiem, z takim, wiecie, że no, wiecie, porachunki będą załatwione. Jakby nienawidził tej kobiety, prawda? No ale, a za drzwi właśnie za drzwiami czeka ta policjantka i potem jak już się kończy ta, wiecie, ochrzanianie go przez jego szefową, on wychodzi i ona mówi, o, nie wiedziałam, że pana szefową jest kobieta. No i coś tam, coś tam, widać, że on ma taką minę dziwną, no i cały czas są na tropie tego, bo coś z tym żołnierzem im nie odpowiada, ale nie mogą doszukać się właśnie jego. Nie mogą doszukać się nic, jakiegoś związku z ofiarą, która została spalona. Także no na razie wszystko jest w powijakach. Ale kochani, ja widzę, że już jest 18 minut, więc napiszcie mi, czy chcecie, żebym wam opowiedziała do końca ten kryminał, czy w ogóle nie jesteście tym zainteresowani. U nas już dzisiaj jest cieplej niż wczoraj, bo widzę, że już jest dosyć fajnie. Ja idę się przebrać i działamy. Jesteśmy już po śniadaniu, w sumie po kawce, więc działamy. Wydaje mi się, że gdzieś chyba pojedziemy znowu na jakąś wędrówkę. No tak niezbyt niedaleko domu, Chociaż dzisiaj to chcemy tak ze 30 km od domu wyjechać, bo mamy świetne miejsce. Dzisiaj są u nas Pfingsten, jutro są moje urodzinki, więc jakiś tort wleci. Gości raczej nie będzie, bo Niemcy wyjeżdżają. Oni już w piątek, jak ktoś miał gdzieś wyjechać, to w piątek wyjechał i przyjeżdża jutro, są powroty, więc ja swoje urodzinki przekładam na wrzesień. A dlaczego przekładam na wrzesień? To Wam powiem też następnym razem. My urodzinki będziemy tylko w najbliższym gronie mojej rodzinki spędzać. Goście przyjdą innym razem, kiedy będzie lepsza na to okazja, ale ja chcę dla mojej rodziny zrobić im pyszny tort, taki mojego autorstwa. Wszystko przeze mnie będzie zrobione. No i wiecie, jakieś takie drobiazgi, prezenty już sobie wymyśliłam, wyjeżdżamy z domu i jutro ma być ładniejsza pogoda, więc jutro wyjeżdżamy i będzie chama, mówię Wam. A teraz piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym Wam dopowiedziała końcówkę tego kryminału. Piszcie, czy w ogóle Wy zrozumieliście coś z tego kryminału, czy ja dobrze opowiadam, czy wiecie, miszmasz z tego wszystkiego wychodzi. Kochani, pozdrawiam Was. Jak Wam się podobają moje filmiki, nie zapominajcie, kciuki w górę, komentujcie, no koniecznie teraz komentujcie, bo jak bez komentarzy po prostu wiem, że Wam się kryminał, nie interesuje Was mój <laughs> opowiadanie kryminału w moim wydaniu. No oczywiście macie rację, macie prawo do tego, no wiecie, ja do niczego Was nie chcę zmuszać. Subskrybujcie oczywiście, co Wy tam jeszcze możecie robić, lajkujcie, no i wszystko, co możecie dla mnie zrobić, możecie dla mnie zrobić, a ja będę Wam mówiła, co jest, co u mnie się dzieje. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że jakąś tam rozrywkę Wam zapewniam. Chociaż tyle, taką rzeczą mogę się z Wami, mogę dla Was dać, a bardzo bym chciała, żebyście coś mieli z tych moich filmików. Mam nadzieję, że robię Wam w jakiś tam sposób fajnie dzień. Też napiszcie mi, czy lubicie mój kanał i w ogóle mam fajny pomysł na mój kanał. Na to, żeby jeszcze fajniej to wszystko wyglądało. Napiszcie mi to wszystko, co chcielibyście, co Wam się podoba w moim kanale, co Wam się nie podoba w mojej osobie w sumie też. Możecie pisać, tylko wiecie, tak kulturalnie, nie jakieś takie bzdureczki.
I będziemy to naprawiać, naprawiać. A tymczasem, kochani, lecę na dół do mojego męża. Nie wiem, co on tam robi. Pewnie jakaś drama na dole znowu się dzieje. Wiecie, jak kobieta nie wkroczy w świat domowy, no to wszędzie dramy, wszędzie dramy. A o tych dramach też mogę Wam opowiedzieć, bo ich nie jest mało w moim życiu. Pozdrawiam.